Hokka-hey sie widzialo Janusz Pijanka. Jestem w Ciemniewie przy niedaleko Su, yy, Sochocina, piętnaście kilometrów od Płońska, u kolegi indianisty yy, Dzikiego Pazura. Ja mu dałem takie imię, bo yy, yy, Pazur ma z nazwiskiem związane, a dziki, bo do dżungli ama, yy, gujańskiej, do brazylijskiej. Do Hokka-hey sie widzialo Janusz Pijanka, Polska walcząca, co wam przedstawiam cały czas w swoich filmach. Obojętnie jak mnie odbieracie, wiem, że mnie ludzie, bardzo niektórzy chcą negatywnie odbierać to, co dokonałem. Nie uważam się za wielkiego bohatera, jedynie o, zrobiłem to, co powinienem zrobić, co każdy kochający ojciec, zwłaszcza taki jak ja, yy, kochającą córeczkę przywiozłem z Ukrainy. Co dalej jest, to będziecie śledzić. Nick Rockefeller, jesteś dla mnie śmieciem. Yy, tak samo jak i ten inny Paryż i inni, którzy mi paszkwile piszecie. Yy, generał, jak tam jest, Suchuniuk, pozdrawiam. As Ameba pozdrawiam także. Nawet nie musisz tych oszołomów ubierać, tam likwidować. Niech to zostanie ich oszołomstwo na, na, na tym, yy, na tej mojej sieci pod filmami. To są ludzie chorzy, po prostu yy, zazdrości albo mają tak nieciekawe życie i tak słabo się odżywiają, że ja nie patrzę na odżywianie, czy że yy, do tej pory, słuchajcie, to ja sponsoruję to tutaj yy, jedzenie, wy o tym nie wiecie, wierzycie tylko w to, co tam oszołomstwo. Ja wam chyba zacznę oszołomstwo pisać, no bo co innego robić. Patrzcie, widzicie, Ciemniewo. Proszę bardzo, mogę wam pokazać, co wam jeszcze powiedzieć. Chyba zaraz sobie zrobię tutaj film, zdjęcie, bo chciałem zrobić zdjęcie, który jest, jest powieszony. Lubiłem tak robić pióropusz na, na tym, na, na... I zaraz to zrobię, zaraz wam pokażę, jak ja to zawsze robię. Proszę bardzo. Hokka-hey. Może się uda, powinno się udać, jeżeli dobrze to zrobię. Zobaczcie. Trochę słabo to mi teraz idzie. Już się udało, dlaczego się miało nie udać? Ja mam ręce i nimi kręcę. Wy tu patrzycie, a ja robię zdjęcie teraz. Tu podstawimy, żeby się nie nie, nie yy, przewróciło. Tylko oczywiście mój aparat jest taki, że bardzo słabo, słabo bierzesz, słabo się nagrywa. Nie chce się włączyć teraz. Tak zawsze mam z tym. Nie chce się włączyć po prostu. Także widzicie. Włączam go teraz.
Włączyło się. O i już. I jedno może wystarczy, drugie jeszcze zrobimy. Hokka-hey. I teraz bierzemy aparacik, ściągamy pióropusz stamtąd. Proszę bardzo. I jakoś tam ściągniemy to. Proszę. I już go mamy. I zakładamy na głowę. Także z Ciemniewa mamy jeden filmik zrobiony. Hokka-hey.